Która rzuca balonem. Cięcie. Okej. Siemano, tutaj Oliwia, która rzuca balonem. O, to ja. Chłopakiem jesteś. Dobra. Patrzcie się tu.
O.
Zobaczymy, co robi nasza mama. Skaczemy. 3, 4. Dobra. Jesteśmy tutaj.
Ja mogę z wami? Nie.
Dobra, przenosimy się do naszego pokoju. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Nie skacz. Tylko ja mogę. Okej.
Hejo.
Jesteśmy tutaj. Jak się zmęczyliśmy teleportacją.
Ejo!
Piękny murdy. O nie! Czy to... Przesuń się. Czy to UFO Ludek? To UFO. Okej. Przybliżamy. No. O nie! Moja siostra mnie bije. Teraz Oliwię nagramy. Jak Oliwia rzuca balonem? To był prank, że ją nagrywamy. Aha. Okej, stop. Okej, oglądamy nasz film.